Ty, weźmy takich gigakoksów na ten, na dżunglę. Ja seta się wpierdolę.
Kurwa, ty wymyślasz jakieś kurwa cipopiki dla kurwa autystycznych kurwa dzieci z Downem.
Ale takich dwóch kurwa
No tak miło od razu.
No bo kurwa prawdę mu mówię, ja wiesz, nie potrafię kłamać ludziom, jeżeli ich kurwa coś mówię.
napakowanych skurwysynów.
Bierzemy kurwa najpotężniejszych potężników kurwa w do dżungli, wiesz kogo? Ja biorę Poppy albo Olafa. O, Olafa wezmę.
To ja biorę swoją starą z włócznią.
Nie, nie bierz kurwa mojej babci, zostaw ją. Yy, weź kurwa, nie, weź kurwa jakiegoś Czogata.
Las? O kurwa.
Kurwa, chłopaki, no jebiemy ich, kurwa, niesamowicie, patrzcie, co gram.
No i to będą... Ale kurwa potęga!
Jebania, nie? Jako pierwszy.
A, zjadł mnie!
Siama. A ja go zjadłem.
Dziabnął mnie świnia!
Spoko, też go zjadłem. To się nazywa kurwa łańcuch pokarmowy.
Kurwa, wyjeb jej! <laughs> Dobrze!
<laughs> To się nazywa łańcuch pokarmowy.
O ty kurwa.
Większa ryba zjada mniejszą rybę. To mi się podoba.
Tak.
O kurwa!
O, ja, o.
O nie! St st o, stary wstał!
O, ale mnie uratowało.
Ale się leczy, kurwa, czołga.
Stary wstał! Wstał! Stary wstał! O Boże, o kurwa! On idzie! On idzie!
Chłopaki,
Fine, I will do it myself, kurwa, on zrobił jebany. Ale kurwa dojebany, kurwa ten. Ale napierdala ci będą.
Nie,
bo to bić
Bi, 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 bi.
nie, nie, przegramy tysiąc H P.
Tak! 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 Tak!
Chyba jeszcze raz zajebię se tego. <laughs> Czogata.
Ez! Ale kurwa nasz ten stoi!
Mogę grać na grafik padzie?
Aha. Nie. Dawaj.
Ligę?
To co, next gramy Ultimate Bravery?
<laughs> On dopiero mnie spalił jeden na jeden, no on ma Ignite'a.
O kurwa, udało się.
No nie, się zaczynają się skalować.
Dobra, bad game, e, stop.
Poddaję to, pierdolę was.
Nie.
<laughs> A mogę maksować coś innego niż W, bo się zajebie?
Nie. <laughs> Muszę się zajebać, sorry. Kurwa, sardyniarz, dawaj. Ghosta palę i wpierdalam się, siema.
No.
Easy.
Dzięki.
Dobra, wpierdalam się na tego topa, kurwa, chyba.
Czym go zjada?
Chodź tu, kurwo, nie ma ucieczki dla ciebie. Ała.
<laughs> Mroczny panie jebany.
Ale cię kurwa mieli tym.
E, owce macie w dupie.
A, a nie wiem, czy ja chcę.
Nie bójcie się, chłopaki, wasz wybawca płynie.
No kurwa, ja to przeżyję! No nie, tak mi się przykro zrobiło! A, a mnie to lepiej, lepiej mam! A! Już mi lepiej. Nie, naprawdę muszę napisać S, o chuj chodzi!
Ja pierdolę.
O chuj chodzi w tej grze!
I.
O chuj chodzi w tej grze!
Dobre.
O chuj chodziło w tej grze!
Jesteśmy koksami.
No cóż, kurwa. To co? Jeszcze jedno Ultimate Bravery?
To co, jeszcze jedna, dobra.
Pewnie lolić.
Kurwa macie anomalii, podbicie ludzi.
Ale ja mam kurwa Jace'a pod bycie chujowym. Ma ktoś kurwa kanonka z was?
Nie?
Widzę go, Loli.
Nie?
Biegnę po niego.
<laughs> Nie?
Oddaj mi kurwa kanona, bo slashuję. Nie, nie slashuję, czekaj kurwa, lecę po niego. Nie wkurwiaj.
Kurwa, synie! Nie no, zostaw mi go.
Cześć. <laughs> Łatwo!
Ale zniknął magik.
<laughs> Zniknąłem ci kurwa kanonka, mój.
Podziało się moje złoto na kółkach.
Ale zostaw te autystyczne dzieci.
Ja takiego outplaya
Dobra, patrzcie co robię. Patrzcie co kurwa robię, w szoku będą, w szoku będą.
<laughs> Top dziesięć zszokowanych.
Ja kurwa znowu po kanona tepasz. Śmieszny to ty jesteś. Tak ci napisała Diana.
Dobra, reportujemy kurwa. <laughs> Reportujemy Akali kurwa. Zobaczymy, czy jutro bana dostanie, jak będę to montował.
Wierzcie wszyscy tam kęca zaznaczajcie, bo to chuj.
Dobra. Kurwa, kumkumidło jebane.
Smajta nie mogę wziąć. Dobra kurwa, co brać jak zamiast smajta, chłopaki?
To ten.
Roluj. A, nie, las,
Nie może, to chuj. Eee...
Dół.
Lesa, albo ducha. Duch, duch, duch jest podstawowy.
O, ducha, ducha.
Oni ci kurwa nie pomogą, no. Ja też kurwa nie chcę minionów tracić, chujku.
Chodź kurwa, bo pójdę ci je kurwa stoperem spalę.
Nie masz stopera, skurwysynie tym razem.
Uruchamia mi się kurwo. <laughs> Poczekaj chwilę. Butuje się jebany. Sorry, mam Windowsa dziewięć pięć zainstalowanego.
Jakim chujem?
Normalnie kurwa nieaktualizowany od kurwa <laughs> dwa tysiące jedenastego. Dobra, biegnę tego kurwa mida. Pa, co robię? Już w szoku będzie. Siema.
Kurwa, ja mogę być dłużny staremu. Nie ty chuj.
Ja pierdolę, przepraszam.
Na chuj to bronisz, kurwa. <laughs> Nie masz.
A przecież ja tańce zjebie. <laughs> Ale ja ja tak piszę?
Ale że łatwo, reportujmy tam kurwa jeszcze teraz. Zobaczymy, co się kurwa złego stanie.
Kurwa, ty, bez kitu, może dostanie bana, skurwysyn jeszcze.
Nie, żeby kurwa mu rodzina zdechła.
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて。